Kto do cholery parkuje na moim miejscu? To tak jakby zadzwonić na pogotowie w pierdolu i dostać w pierdol. I nie, to nie jest połączenie bezpłatne, koleżko. Uderzyłeś w mój samochód. Jesteś ślepy? Tak, jestem. Czekaj, jesteś ślepy? Tak, ślepy. Masz z tym jakiś problem, Francuzie? Mogłeś kogoś zabić. Zrobiłbym im przysługę. Bycie przejechanym przeze mnie to najbliżej do honorowej śmierci, jakiej większość z tych ludzi może się doczekać. Czasami jestem całkiem humanitarny. Wydaje mi się, że potrąciłem po drodze inwalidę. <laughs> O, zobacz, co zrobiłeś Dorocie. Lepiej, żebyś był ubezpieczony. Czeczeńcu, lepiej, żebyś ty był ubezpieczony. Ubezpieczony od skopania dupy. I do tego zapłacisz zaliczkę. I tak oto mój dziadek został wplątany w etiopski moment. W tym momencie może A. Odejść i pozwolić ubezpieczycielowi się tym zająć, albo B. Walczyć ze skretyniałym, ślepym, szalonym serbskim starcem. Przekonajmy się, którą opcję wybierze. Ha, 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 ha. Właśnie tak. Pierdoliłem ci się w auto, Rumunie. Co mi zrobisz? Co mi teraz zrobisz? Nie ma chuja. Dziadku, musimy spuścić temu cyganowi w pierdol. Zajebany, pierdolony, rozjebany, skurwiały, zasrany Syryjczyku!
Ej!
Co zrobisz? Zajebany Zambiku! Chwila, moment. Czuję nowe cichobiegi. O, stary. A, głupcze, co ty robisz?
Nie, tylko nie nowe cichobiegi.
Tak jak mówiłem wcześniej, cichobiegi są jak 100-złotowe miny. Nadepnij na jednego i BUM! Całkowicie racjonalny Afroamerykanin może wybuchnąć. O ta! Już nie są nowe, co? Gambiku!
I jeszcze ten Portugal na ciebie pluje. Musisz mu wyjebać. Bierz go. Bierz go. Bierz go! Oj, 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 oj.
O, o. Je! O! Moje chore kolano! O, matulo, matulo, mamusiu. Moje kolano, moje chore kolano.
Wstawaj, dziadek.
Ha! To koniec, Korneliuszu Smródwredowski.